Masz, rzucaj.
Che bel tiro, Alan!
Piękny rzut, Alan, tak trzymać.
Dai, fallo ancora!
Znów straciliśmy punkty. To dlatego, że jest taki wysoki. Ich średnia wzrostu wynosi 1,90 m. Nawet nasz najwyższy jest przy nich jak dziecko.
Signorina Gloria, signorina, mi faccia giocare, per favore.
Pani Glorio, proszę pozwolić mi grać.
Voglio dare una lezione a quelli.
Proszę, ja im pokażę, co potrafię.
La prego, la prego, signorina, voglio giocare.
Proszę, proszę, ja chcę grać.
Sta zitto e lasciami guardare in pace la partita.
Przestań, daj mi spokojnie patrzeć.
Oh, la prego, la prego, la prego, voglio giocare.
Proszę, proszę, ja chcę grać.
Basta, toglietemelo di mezzo!
Dość, niech go ktoś zwiąże.
Lasciatemi stare.
Zostawcie mnie, zostawcie.
Giù le mani, capito?
Che caratteraccio!
Lasciatemi, lasciatemi. Ehi, cosa credete di aver fatto?
Co to ma znaczyć, zdrajcy? Jak możecie wiązać takiego mistrza jak ja?
Intanti contro uno. Come vi permettete di dare fastidio a un campione come me?
Zobaczycie, ja naprawdę umiem grać.
Vi faccio vedere, io sono un campione.
Chiudetegli la bocca!
Zakneblować go.
Alan è un giocatore titolare, mentre tu sei un principiante, Gigi.
Alan gra w podstawowym składzie, a ty jesteś tylko rezerwowym.
C'è una bella differenza, non ti pare?
Wygląda na to, że od początku macie u niej niezbyt równe szanse.
E guarda come giocano bene.
Che bel tiro!
Wspaniały rzut, brawo!
Magnifico!
E ora tocca a Salomone.
Pora na kolejną lekcję.
Voglio mostrarvi qualcosa di speciale.
Wyjaśnię, co widzieliśmy.
Questo è un bellissimo passaggio di palla e ora la porterò al punto giusto.
To, co pokazał Alan, było wykonane naprawdę po mistrzowsku.
Farò meglio di Alan e Anna sarà solo mia.
Patrzcie.
1, 2.
Patrzcie, jak to się robi.
Hop, fatto!
Raz, dwa i hop.
La palla, come vedi, è andata diritta nel canestro.
Piłka zostaje wrzucona prosto do kosza.
Questa è la mia tecnica personale, cerca di ricordartelo, ragazzo.
Na tym to właśnie polega. To jest zagranie, które należy ćwiczyć i jestem pewien, że komu jak komu, ale jemu to się nigdy nie uda.
È così che si gioca. Impara, hai capito? Impara!
Che sfortuna, siamo 62 a 24.
To straszne, już jest 62 do 24.
Faremo meglio nel secondo tempo, forza!
Musicie lepiej się postarać w drugiej połowie.
I giocatori della Tecno sono troppo grossi, non vedi?
Wiedziałem, że oni są dla nas za mocni.
Non vi scoraggiate così, forza!
Nie traćcie otuchy. Pozwolę Gigi zagrać w drugiej połowie.
Voglio far giocare Gigi nel secondo tempo.
Ehi voi, alta!
Hej, wy tam!
Guardate un po' qua!
Popatrzcie na mnie, durnie.
Vi mostrerò come un piccolo ragazzo sa giocare a basket meglio di voi.
Zobaczycie, że nawet taki malec jak ja umie grać lepiej od was.
Bene, abbiamo ancora il secondo tempo.
Dobra, drugą połowę też wygramy.
Anna, non puoi immaginare che giocatore io sia.
Nie masz pojęcia, Anno, jak się cieszę, że cię widzę. Hej, dokąd biegniesz, maleństwo?
Ehi, dove vai, piccoletto?
Oni specjalnie chcą mnie sprowokować.
Ma quello là ha intenzione di provocarmi. Ah, capitano, dammi la palla, forza!
Kapitanie, daj mi piłkę, szybko.
Ma prendi, Steven!
Łap, Steven.
Gigi, passami la palla!
Gigi, podaj mi piłkę.
Annina, ti faccio vedere come sono bravo.
Zobaczysz, Anno, jakim jestem mistrzem.
Guarda come dribblo, guarda e impara, sono un campione!
Patrzcie, jak kozłuję. Jestem najlepszy.
Forza, Gigi!
Brawo, świetnie, Gigi.
Carica!
Ci sei quasi riuscito, Gigi.
Prawie ci się udało, Gigi.
Forza!
Naprzód, brawo technikum.
Forza, dai, Tecno!
No i jak, Gigi? Nadal twierdzisz, że jesteś urodzonym koszykarzem i że nas pokonasz?
Hai visto che non sei fatto per il basket? Ci vuole gente molto alta per questo gioco. <laughs> Per Anna!
Oh, bravo, Alan, dai, fallo ancora!
Brawo, Alan, świetnie, jeszcze raz.
Oh no, Anna non sa cosa provo per lei e guarda solo Alan, non è giusto.
Anna nie rozumie, że robię to dla niej i dopinguję Alana. To niesprawiedliwe.
Adesso vi faccio vedere come si fa una finta laterale,
Już wiem, spróbuję zaatakować z zupełnie innej strony. Do ataku!
Cosa ti succede, Gigi?
Co ci jest, Gigi?
Oh, Anna, mi sento un grande mal di pancia, ecco.
Strasznie rozbolał mnie brzuch, Anno. Znowu zaczyna te swoje wygłupy. Odsuń się.
Un momento, vi prego.
To był faul.
Va bene, adesso chiedo tempo.
Dobra, prosimy o czas.
Tempo!
Czas.
Oh, che cosa mi fai adesso, eh?
Puść. Co mi robisz? Jak ty się zachowujesz?
Beh, non hai capito che era tutta una finzione, eh?
Nie rozumiesz, że to było specjalnie? Co?
L'ho fatto per fare ingelosire Alan e metterlo in agitazione, così lui sbaglia a tirare.
Chciałem zdenerwować Alana, żeby zaczął gorzej grać. Przestań gadać głupoty. Jak takie coś może nam pomóc?
Funziona sicuramente, vedrai.
Co pani na to, pani Glorio?
Cambiamo giocatori, allora il numero 15 esce ed entra il numero 6, intesi?
Zmiana zawodników, numer 15 za numer 6.
Non si può scherzare.
Chyba pani żartuje.
Hai sbagliato il tiro perché volevi fare bella figura davanti a una ragazza.
Jak chcesz się popisać przed dziewczyną, to teraz masz okazję.
Non sarete mica gelosa, signorina Gloria.
Jest pani zazdrosna, pani Glorio?
Ma che cosa dici?
Co ty wygadujesz, głupku?
Sei pazzo? Gigi, che cosa succede?
Co ci się stało, Gigi?
Ti sei fatto male alla testa per caso?
Uderzyłeś się w głowę?
Ah sì, tutti cercano di provocarmi, non capisco.
Tak, wszyscy się ze mnie nabijają.
Ah, io ti capisco bene.
Dobrze cię rozumiem.
Sul serio.
Naprawdę?
Ah, sì, certo, ti ho capito benissimo.
Jasne, wiem, co czujesz.
Oh.
Cerca di farmi perdere le stampe per farmi sbagliare.
Najwyraźniej stara się odwrócić moją uwagę. Dobra robota, jeszcze raz, Alan.
Questi trucchi non hanno nessun effetto.
Takie sztuczki na mnie nie działają.
Dolce Annina.
Słodka Anulko.
Vai!
Biegnij.
Ho sbagliato!
Nie udało się.
Succede, Alan? Stai attento!
Co ci się stało? Uważaj bardziej.
Funziona, funziona!
Udało się, udało.
Alan, cosa ti succede?
Alan, co z tobą? Graj.
Ehi, non riesco a capire che cosa ci trovi di tanto interessante in un tipo come lui.
Nie rozumiem, jak możesz interesować się takim facetem jak on. Przecież to osioł.
Me lo puoi spiegare?
Si è arrabbiato molto, vero?
Ale jaki jest zgrabny.
Avrei giurato che è alto assessore al basket.
Można powiedzieć, że to urodzony koszykarz. I jaki przystojny.
Invece forse è geloso, che bello!
Beh, vorrei solo che si dimostrasse un po' più uomo.
Ale ciekaw jestem, jaki z niego mężczyzna.
Co chcesz przez to powiedzieć?
Cosa vorresti dire con questo? Beh, il suo aspetto.
Chodzi o jego wygląd.
Non l'hai visto quando gioca?
Nic więcej nie powiem, bo mi go żal.
Beh, non posso dire altro. Adesso hai cominciato e devi finire il discorso.
Jak już zacząłeś, to masz skończyć.
Beh, sei così innamorata di lui che io non vorrei urtare i tuoi sentimenti.
Widzę, że żywisz w stosunku do niego jakieś uczucia. To delikatna sprawa, nie chcę cię zranić.
È una cosa delicata. No, non si possono dire le cose a metà.
Jeszcze trochę, a nie wytrzymam. W tej chwili powiedz wszystko.
Adesso mi racconti tutto. Beh, hai mai avuto un fidanzato?
Jesteście zaręczeni?
Ancora no, solo tanti amici.
Jeszcze nie. Jesteśmy tylko przyjaciółmi.
Allora nessuno ti ha mai dato un bacino?
Całowaliście się już?
Non dire queste cose, ti prego.
Nie pytaj mnie o takie rzeczy, proszę.
Ed io potrei darti un bacino da amico.
To może mnie obdarujesz przyjacielskim pocałunkiem?
Ma come sei simpatico!
Strasznie jesteś sympatyczny.
Adesso ti faccio sognare.
Połaskoczę cię za to.
Smettila, smettila per favore.
Przestań, przestań, proszę.
Calmo, calmo, non devi arrabbiarti.
Spokojnie, nie denerwuj się. Przepraszam. W ich drużynie zrobił się bałagan.
Cominciano a perdere il controllo, ora tocca a noi. Vai, piccolo John.
Wykorzystajmy to. Ruszaj, mały John.